Wojciech Dróżdż, witam Państwa w rozmowie dnia. Witam także w sportowym rytmie naszych gości z klubu siatkarskiego Piła, trener zespołu Damian Zemło, kapitan drużyny Oliwia Urban.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, nie bez powodu zaprosiliśmy Was do studia, ponieważ już jutro zaczyna się turniej finałowy o awans do pierwszej ligi siatkówki kobiet z Waszym udziałem i wszystko dziać się będzie w Pile. Panie trenerze, pan chyba wie najlepiej, ile trzeba było się nastarać, żeby ten turniej właśnie tu się odbył, bo <laughs> trzy drużyny ze Śląska, z województwa śląskiego bardzo chciały, żeby ten turniej też u nich się odbył. Dlaczego udało się to wszystko przenieść do Piły?
Czy ja wiem najwięcej? Nie. <laughs>
Ale najwięcej w naszym gronie. Myślę, że najwięcej w naszym gronie.
W naszym gronie tak, najwięcej na pewno wiedzą nasze biuro i prezesi o tym, ile pracy trzeba było wykonać, żeby przeciwstawić ofertę zespołów ze Śląska, bo z tego co wiem, to ofertę składali jako jedność, że tak powiem, czyli popierali zespół z Imielina. Ja myślę, że prozaiczne względy, takie jak hala, frekwencja, jakby co innego, jeżeli ktoś mówi, że zapełnia halę, a ma 200 osób, to dopuszczalna, tak, ładowność, że tak powiem, kolokwialnie, a co innego jak mamy 1500. Z czego wiemy, że naprawdę dużo ludzi przychodzi na nasze mecze, są duże tradycje, nie ma jakby takich obaw. Organizacyjnie turniej bardzo był chwalony, bez przymusu, tak nie przez, że tak powiem, jakieś swoich kibiców, tylko zespoły, trenerzy z przeciwnych zespołów bardzo chwalili organizację.
Swoich kibiców.
Na pewno było to miłe dla mówię, wszystkich ludzi, którzy się tą organizacją zajmowali, czyli dla naszego biura i prezesów. No, a resztę względów nie, nawet się nie domyślam, po prostu cieszę się tym, co jest, bo ja jako trener po prostu musiałbym przyjąć decyzję nawet o finale na Śląsku, finał jest w Pile. My z całym zespołem się z tego po prostu cieszymy.
A telewizja Asta dzięki temu będzie mogła transmitować wszystkie mecze, podobnie zresztą jak spotkania półfinałowe. Pani Oliwio, jak forma? Dzisiaj, kiedy wchodziła Pani do studia, powiedziała, że przed rokiem operacja, ja pamiętam te wszystkie zmagania zdrowotne, no były obawy, Pani też się obawiała, że trudno będzie wejść w sezon, że nie wiadomo jak z dyspozycją. Forma utrzymuje się stabilna, no a jak nastroje i forma przed turniejem finałowym?
Przede wszystkim ja się bardzo cieszę, że udało mi się w ogóle wrócić i to, że to potrwało stosunkowo krótko, bo rok temu operacja, a już teraz jestem jakby w pełni zdrowia. A jak forma, no codziennie trenujemy, szlifujemy dalej i myślę, że to już teraz nie jest kwestia tego, czy jesteśmy w formie, czy nie, tylko po prostu nasze umiejętności i czy jakby damy radę sprostać temu, co sobie założyłyśmy i czy nie zje nas stres i tego myślę typu czynniki, a nie czy forma jest, czy nie, bo to jest, myślę, tak dany moment i chwila, czy jesteśmy skupione, czy nie i myślę, że to po prostu wszystko od nas zależy, jak dany dzień będzie wyglądał.
Panie trenerze, redaktor Piotr Duszyński w portalu Wielkopolska Siatkówka napisał o waszym zespole, że to taki samochodzik, który wystarczyło nakręcić przed sezonem i on jedzie. Jedzie w swoim kierunku, Nie trzeba mu przeszkadzać, bo to taki samograj. No ale ten samograj też trzeba poustawiać, a przed finałem na pewno nie można spocząć na laurach. Jak zadbać o zespół, który no, jest pewny swego, ale też nie może zbyt wysoko głów podnosić, bo wiadomo, że to może się sprzysięgnąć przeciwko niemu.
Nie zgadzam się. Ja myślałem w ogóle, że to pytanie o samograja dostanę po sezonie. Od kogoś, w sensie na pewno się spodziewałem. Ale nie zgodzę się, bo w telegraficznym skrócie to nie jest 12 znanych nazwisk. To po pierwsze, tylko część zawodniczek z doświadczeniem.
Ja się posługuję zdaniem fachowca, który takie sformułowanie wysnuł.
Druga tak. To ja się odnoszę. Druga sprawa, że wiele z tych dziewczyn to dziewczyny mimo wszystko no, z problemami, tak? Kto wiedział, że Oliwia Urban wróci po ciężkiej tak naprawdę i skomplikowanej operacji barku do pełni dyspozycji. Kto wiedział, że Hania Łukasiewicz jeszcze będzie w stanie tyle dać fizycznie i zdrowotnie temu zespołowi. Kto wiedział, że Emilia Schubert po 2 latach przerwy od siatkówki będzie w zdrowiu grać cały sezon i wrócić na wysoki poziom. A takie dziewczyny jak Julia Rajewska czy Malwina Stachowiak, no bardzo młode siatkarki.
Bardzo młode siatkarki.
No jeżeli to jest samograj, to ja wtedy mógłbym zawsze powiedzieć innym trenerom, to trzeba było je rozbierać, przecież były wolne. Także zawsze się odnoszę do takich rzeczy, no nie, to była ciężka praca i to nie jest chwalenie się, że ja, tylko że te dziewczyny wykonały niesamowitą pracę. Chociażby Ula Bogacz, przecież to jest dziewczyna, która przyszła, zagrała u nas w trzeciej lidze, zostawiliśmy ją u nas w trzeciej do drugiej ligi, teraz w tym sezonie zrobiła niesamowity postęp i naprawdę o każdej z dziewczyn z imienia i nazwiska byłbym w stanie wymienić, z czym przychodziła, a z czym kończy ten sezon. Kończy, mówię, bo to jest po prostu ostatni ważny tydzień. Także na pewno trzeba było poustawiać, ale na pewno też dziewczyny musiały profesjonalnie do tego podejść i cały sezon ciężko pracować. I co ani do mojej pracy, ani do dziewczyn pracy przez nich wykonanej w życiu bym nie powiedział, że to jest samograj, bo to jest bardzo ciężka, rzetelna i sumienna praca wykonana przez ten zespół, że potrafi grać w każdej rotacji, że potrafi właśnie być skoncentrowany i nie pozostawiać przeciwnikowi, że tak powiem, nawet milimetra do tego, żeby nas wykorzystywać.
Panie trenerze, pana bronią wyniki, to jest sprawa jasna, bo bilans jest imponujący. 17-1 w rundzie zasadniczej, teraz w półfinale 3-0, jeden set stracony, więc wyniki mówią same przez się, ale mi w półfinale i chyba nie tylko mi zaimponowała ponownie rotacja, bo grała cała dwunastka i bez względu na to, kto wychodził w pierwszej szóstce, kto wychodził w drugim, trzecim secie, ten zespół cały czas grał na pełnych obrotach i radził sobie. Więc potwierdziło się to, o czym rozmawialiśmy 2 tygodnie temu. Każda z członkiń drużyny jest gotowa do gry o wysokie cele.
Tak, nie zawsze udaje się to w taki sposób budować. Ja też przed samym półfinałem byłem gotowy na trochę inny jego przebieg, może nie na zostawianie gotowej szóstki, która będzie cały mecz przejeżdżać, ale no, na trochę inne prowadzenie spotkań. Okazało się, że znalazłem przestrzeń do tego, żeby prowadzić to tak jak spotkania ligowe. No i ja się cieszę, dziewczyny kolejny raz pokazują, że są gotowe, nie ma obrażania się, nie ma jakichś takich niesnasek, kto, gdzie, kiedy wychodzi, dlaczego. Nie, jest wyjście na boisko, pełna gotowość i w taki sposób się prezentują, dlatego cieszę się niesamowicie, że ten półfinał tak wyglądał. Szczególnie myślę, że trzeci dzień to pokazał, że można naprawdę bardzo dużo namieszać, a i wyjść ze swoim na wierzchu.
Pani Oliwio, pani jest zawodniczką młodą, ale doświadczoną, bo grała również w Ekstraklasie, złotowianką, o tym też warto powiedzieć, bo telewizja Asta to nie tylko Piła, to także Złotów między innymi. Grała pani w Ekstraklasie. Jak się pani czuje w niższych ligach? Bo no, sportowiec chciałby grać cały czas na szpicy, tymczasem to było takie zejście. Czy to zejście kosztowało panią trochę zdrowia? Takiego wymagało dodatkowego przestawienia mentalnego?
Ja nie ukrywam, że po tych sezonach w Ekstraklasie trochę jakby siatkówka mi się przejadła i miałam taką lekką niechęć, więc już myślałam nawet o tym, żeby kończyć i nie grać. Ale dzięki temu, że tu pojawiła się opcja z Piły, że blisko domu i też miasto, gdzie no dużo mnie tu łączy rzeczy z Piłą, że zostanę i sobie po prostu pogram. I teraz uważam, że to była bardzo dobra decyzja, bo jakby znowu mam tą chęć do grania i naprawdę jakby kolejny raz odkrywam to, czemu kiedyś to polubiłam. I teraz jakby jeszcze bardziej każdy dzień, każdy mecz jest dla mnie po prostu no, czystym takim szczęściem i wiem, że po prostu spełniam swoją pasję. I dlatego cały czas mówię, że jestem głodna tej gry i te półfinały to był taki, no, nie jestem w ogóle zaspokojona i ten finał to po prostu już tak nie mogę się doczekać, że <laughs> naprawdę strasznie.
Cieszę się, no i miło, miło obserwować taką radość, a pewnie gdyby cel został osiągnięty i awans stał się faktem w niedzielę, czego bardzo mocno życzę, no to zostanie pani w drużynie.
O, bardzo bym chciała. W pierwszej lidze jeszcze nie grałam, więc <laughs> bardzo bym chciała.
Oczywiście. Więc jest okazja, żeby te braki nadrobić. Panie trenerze, o półfinale już może nie mówmy, bo wiemy, z kim graliśmy, jakie były wyniki. Za to finał warto rozebrać na czynniki pierwsze. Jeszcze chwilkę czasu mamy. Trzy drużyny z województwa śląskiego. Silesia Częstochowa, dobrze nam znana Silesia Wolej Mysłowice, z którą graliście dokładnie 2 tygodnie temu, i zespół z Imielina. Kto z tej trójki na papierze wydaje się najgroźniejszy?
Na papierze Imielin, dlatego że nie mówię o względach, które ja widzę na wideo, na odprawach, kiedy się przygotowuję pod ten zespół, bo tam niekoniecznie to widzę, ale jeżeli chodzi o wyniki, bronią się, no niesamowicie.
Bilans podobny jak Piła.
Tak, dokładnie. Grali bilansem takim jak my, tylko że ich chyba przegrany mecz był 3-0, my przegraliśmy tam 3-2 w zasadniczej. No po półfinale się przejechali, wygrali 9-0. Nie kłócę się z tym, po prostu, no jeżeli robią dobrą robotę, To brawa dla nich, ale tak naprawdę każdy zespół chce, jest zdeterminowany i na pewno nikogo nie można lekceważyć i to nie jest takie czcze gadanie, tylko no naprawdę bardzo mocno trzeba uważać na to, co się robi na boisku, bo sądzę, że i Mysłowice, i Częstochowa również mają swoje atuty, szczególnie Mysłowice w meczu z nami pokazały, że tych atutów mają całkiem sporo.
No właśnie, Pani Oliwio, ten trzeci set meczu z Mysłowicami. Miałem nie wracać do półfinału, ale pozwólmy sobie na taką wycieczkę i zatrzymajmy się na tym, co przed Wami. Był trudny, tam właściwie już wisiała na włosku porażka i mogło być 2-1 dla Silesii. Będziecie nastawione jeszcze inaczej, jeszcze mocniej przed spotkaniem z Mysłowicami właśnie?
Ja się cieszę z takich meczy, bo właśnie w lidze nie miałyśmy szansy za bardzo tak się z kimś bić. I to było takie dobrze, że wygrałyśmy tego seta, bo jakby to nas bardzo podbudowało. I dzięki temu, że właśnie takie sytuacje się zdarzają, to pokazuje charakter i to tylko może budować i dalej jakby na te przyszłe spotkania. I ja myślę, że w tym meczu, co będziemy grali znowu z Mysłowicami, to może taką bardziej nawet pewność siebie niż one, bo no, to był trudny wynik i ciężki set, bo nie dość, że po prostu była dobra gra, to jeszcze sędziowie nie pomagali i tak było nerwowo dosyć, więc ja się nie mogę doczekać, cały czas utrzymuję to. <laughs>
A układ spotkań zadowala Panią? Imielin na końcu, wcześniej Częstochowa i Mysłowice. To ma znaczenie?
No ja myślę, że taki będzie finał finałów ta niedziela, więc myślę, że tak.
Byłoby spokojniej, gdyby po dwóch dniach udało się poukładać grę tak jak w półfinale, panie trenerze.
O tak, tak.
Wtedy już dwa zespoły wiedziały, że są pewne awansu do turnieju finałowego i niedzielne spotkanie było spokojniejsze.
Tak, aczkolwiek ja bardzo przestrzegam przed myśleniem w przód, to znaczy, że wiemy, okej, że tak się ułożył terminarz, że ostatni mecz gramy z Imielinem, ale nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Ja mógłbym ich mieć na piątek i byłbym zadowolony. Nie ma problemu.
Trzeba się po prostu nastawić odpowiednio na każdego przeciwnika.
Tak, trzeba się nastawić po kolei, naprawdę po kolei, bo to jest tak jak to polskie słynne powiedzenie, myślał indyk o niedzieli. Tak, a w sobotę łeb ucięli.
Dosłownie.
I dosłownie tak może być, myśląc w przód o tym, kto jest tam mocny potem. Nie, nas interesuje aktualnie tylko Silesia Częstochowa. My tam mamy nagrać swoje, potem nas interesują Mysłowice, tam mamy się jeszcze raz dobrze z nimi pokazać, zagrać swoje, a potem będziemy sobie myśleć o Imielinie, czy mamy ten awans już, czy nie. Tak naprawdę rok temu też byłem w sytuacji, w której awansowaliśmy po sobocie. Nie miało to dla mnie żadnego znaczenia. Dziewczyny w szatni po niedzielnym, w sensie przed niedzielnym meczem rok temu też poprosiłem, żeby wstrzymały emocje, wiem, że jest ciężko, ale żeby wstrzymały do samego końca i zagrały swoją siatkówkę. Dziewczyny wyszły, trzeciego dnia zagrały na 3-0 i to jest dopiero radość. To jest dopiero radość. Nie ta przedwczesna po dwóch dniach, nawet jeżeli ma się ten awans w kieszeni, tylko ta, którą się naprawdę sportowo wyczekuje.
Życzę tego awansu. W imieniu telewidzów i własnym naszymi gośćmi byli trener KS Piła Damian Zemło, kapitan drużyny Oliwia Urban.
Dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo Państwu dziękuję, a wszystkich telewidzów zapraszam na obserwowanie turnieju, który dziać się będzie od piątku do niedzieli albo w hali przy Żeromskiego w Pile, albo za pośrednictwem naszych kamer. Zaczynamy już w piątek od godziny 17:30. Do zobaczenia.